Duma, satysfakcja, radość, wdzięczność dla wszystkich, którzy tutaj są.
Fajnie, że mieszkańcy mogą się zintegrować, rodziny mogą przyjechać, zobaczyć, co się dzieje w gminie.
To jest raz w roku tylko i dlatego wieś się organizuje, żeby być na dożynkach.
Wrzesień to jest czas dożynek, pora swe bogactwa dały, dały, dały zboża łany, rolnik już zapracowany.
To jest impreza taka bardzo ważna, sztandarowa nasza, jak to nazywamy, bo jest początek września, kończymy wakacje. Dziękujemy dzisiaj rolnikom, przedsiębiorcom działającym w otoczeniu rolnictwa. Dziękujemy Panu Bogu za plony przede wszystkim. I właśnie w tej chwili, w tym czasie możemy już tak by realnie oceniać to, co się wydarzyło wiosną, latem, teraz już w sierpniu. Plony są zebrane, plony nie są złe, czekają jeszcze nas żniwa kukurydziane, ale dzisiaj właśnie ta frekwencja, tak wiele ludzi, wiele wystawców, wiele radości, to dodaje takiej otuchy, siły do pracy. To też świadczy o tym, że ludzie chcą się spotykać, że chcą właśnie rozmawiać, że chcą się weselić. Oprócz pracy oczywiście ludziom na wsi, nie tylko na wsi, wszystkim przedsiębiorcom należy się też troszeczkę zabawy. I dzisiaj mamy właśnie w sercu Piekut, mamy też serce rolnictwa. Z tego się bardzo cieszymy. Zamysł od początku, dożynki jak zaczęły się dwadzieścia ponad lat temu, pierwsze, to pomysł czy cel był taki, żeby na tych dożynkach mogli spotykać się wszyscy, wszystkie pokolenia, dzieci, młodzież, starsi, dorośli, seniorzy, żeby można było przekazywać tradycje. Dzisiaj właśnie mamy już jeden zespół był Narwianie, teraz drugi za chwilę będzie grał Sami Swoi, gdzie chcemy pokazać oprócz tradycji tych dożynkowych, wieńce, tradycje dożynkowe wspaniałe, ale również tradycje weselne stare, które troszeczkę odchodzą w zapomnienie, prawda? I, i za chwilę będziemy świadkiem tego, jak to kiedyś się bawiono na weselach, na spotkaniach wiejskich, jak właśnie było wesoło, jak było fajnie, jak ludzie się solidaryzowali ze sobą, jak sobie pomagali na wsi. To jest ogromnie cenne, że sześć naszych kół gospodyń wiejskich z terenu gminy, wszystkie koła wystawiły stoły. Dwadzieścia kilka wsi wystawiło wieńce. To się rzadko spotyka. Dzisiejszy konkurs też na wianek, który panie, dziewczynki przygotowały, cudowne wianki, plecione właśnie własnoręcznie przez wiele godzin przed dożynkami. To daje do myślenia. To daje do myślenia, że, że ludzie chcą, że chcą poświęcić swój właśnie prywatny czas, że chcą się spotkać. Oczywiście też ze strony samorządu Staramy się podziękować, podziękować słownie, podziękować w postaci dyplomów, pucharów, ale też jakieś tam wsparcie dzięki pomocy sponsorów, wsparcie finansowe. Dzięki temu wsparciu sponsorów możemy zaoferować dzieciom czy bezpłatne miasteczka zabaw, czy bezpłatne zabawy, czy animatorów, czy muzykę, czy zespoły. To jest też ogromnie ważne, dlatego tutaj dziękuję rolnikom, dziękuję przedsiębiorcom, którzy nas wsparli, dziękuję kołom gospodyń wiejskich, wszystkim sołectwom, wszystkim, wszystkim, którzy tu przybyli. Dziękuję bardzo.
Mieliśmy pierogi z kapustą i z grzybami leśnymi, e, babkę ziemniaczaną i e, karkówkę zapiekaną na kapuście. I oczywiście ciasta jeszcze różne. Marcinka, pleśniaka, stare ciasto, e, sękacz. Nie wiem, orzeszki.
Orzeszki własnej roboty, pleśniaki, serniki z brzoskwiniami, wafelki własnej roboty.
Super wydarzenie, dużo młodzieży, wesoło, to jest najważniejsze. I to od szeregu lat w Piekutach najważniejsze, najpiękniejsze i wesołe dożynki. Jest dużo młodzieży, która zainteresowana, jest to zabawy. I poprzednio tego nie było, a teraz e, aż się serce raduje, że to takie coś jest. Organizowane przez wójta Marka Kaczyńskiego. I koło gospodyń wiejskich bardzo obficie stoły zaopatrzone we wszystko, i w ciasto, i w kanapeczki, i ten smalczyk z ogórkami, naprawdę super. To jest naprawdę na czasie i to cieszy, że mieszkańcy mają rozrywkę, bo to jest wieś, ciężko pracują, ale chcą się pobawić.
Co wieś przygotowała? Oczywiście wieniec dożynkowy to jest podstawa, który samodzielnie uwiła, zrobiła. No i oczywiście kobietki z koła gospodyń wiejskich wystawiały ciasta wszelakiego rodzaju, pierogi, jadła, nawet był dzik upieczony i skonsumowany do ostatniej kostki.
To jest święto naszej gminy i taka największa impreza gminna, do której przygotujemy się przez wiele miesięcy. No to jest święto plonów, tak? A to jest teren rolniczy, także wszyscy tutaj przychodzą po to, żeby wspólnie i podziękować za plony, wspólnie się pobawić, spotkać i miło spędzić czas. Jest i dla ducha, i dla ciała. Tegoroczne dożynki są w konwencji weselnej, w konwencji biesiadowania weselnego. Także był zespół Nerwianie, który przedstawił nam obrządek weselny, tradycyjny. Był chór Swojskie Melodie, który też śpiewał różne tradycyjne i, i weselne pieśni. Teraz też zespół Sami Swoi, którzy, który prowadzi taką potańcówkę weselną z lat siedemdziesiątych.
No i gwiazda wieczoru, zespół Enjoy, a potem Mateusz Szulc, D J do dwudziestej trzeciej będzie prowadził dyskotekę.
Fajnie, że mieszkańcy mogą się zintegrować, rodziny mogą przyjechać, zobaczyć, co się dzieje w gminie. W ogóle sama ta organizacja tego wszystkiego, można podziwiać ludzi, którzy się angażują, te stoły, czy w ogóle, no naprawdę fajna imprezka. Muzyka teraz pięknie, jeszcze co niektórzy, fakt, że starsi, ale tańczą, czują tą swoją atmosferę muzyki. No nogi prawie same chodzą, ale tak brak odwagi może i tak nie wiem, może jeszcze się człowiek rozkręci, tak? Żeby dzisiaj to tak wyglądało, to mieszkańcy muszą się spotkać ileś razy, zorganizować się, przygotować, bo taki wieniec zrobić, to podejrzewam, że ileś osób musi przy tym pracować, tak jak na przykład te stoły dożynkowe, te jedzonko, żeby tutaj było smaczne przygotować, to też jest naprawdę dużo pracy, ale fajnie widzieć uśmiech na twarzach dziewczyn, bo te koła gospodyń są super, w ogóle to nagrody powinny się należeć do tych pań przeważnie, bo panów mniej się udziela. No myślę, że to jest super, fajne no.
To jest piękne, że to dalej kontynuujemy takie coś wspaniałego. Znaczy były dożynki, no ale nie takie okazałe, bo może trochę, może społeczeństwo było biedniejsze, może tak nie miało możliwości, może nie było komu tak przygotować tego, a teraz jest naprawdę fajnie. Pięknie, zadowolona jestem.
Jestem tu już któryś raz, w tamtym roku byłam i powiem, że zawsze sprzyja pogoda, chociaż dzisiaj było tak nie wiadomo jak. Ale co jest ważne, że gromadzi to wiele osób, pokoleń przede wszystkim, tak? Repertuar, tak jak można było zobaczyć, jest różny, różnorodny dla każdego. Także myślę, że to jest bardzo ważna inicjatywa, aby trwała jak najdłużej. Mogliśmy też podziwiać te piękne wieńce. I trzeba zaznaczyć, że mieszkańcy y, tworzyli je sami, także y, nawet wianki na głowach. Siedziałam tutaj w pierwszym rzędzie i był ten konkurs, fajna też inicjatywa. I, i na początku, jak zobaczyłam małą dziewczynkę, która przyszła, przyszła w tym wianku, tak, y, zrobionym ze świeżych kwiatów, y, taki szok. Y, młode pokolenie, nie? Fajnie, że dzieciaki też się uczą, że, że, to, że ta praca na roli i to wszystko, że to jest też ciężkie i że nie tylko telefon, że te wianki też, że to jest tradycja y, i przede wszystkim ta woń kwiatów, którą było czuć, y, niesamowite, niesamowite. Także piękny zwyczaj, piękny korowód, super mieszkańcy, super wójt, super pani dyrektor, także co tu dodać więcej?
Trzeba na pewno, żeby to było. Inaczej to wszystko by zanikło, bo dzieci, moje dzieci i wnuki się angażują w to. Także mam nadzieję, że podtrzymamy tę tradycję i dalej będziemy to ciągnąć jeszcze przez długi, długi czas.
Wrzesień to jest piękny miesiąc, piękne plony, wszystkie zbiory. Dziękujemy dzisiaj za nie, to w Piekutach świętowanie.